Cześć! Dzisiaj dowiesz się, dlaczego moim zdaniem metoda Butejki jest świetna jako wsparcie treningu głosowego. Dla tych śpiewających, ale też dla tych, którzy trenują emisję głosu mówionego. Okej, ale zacznijmy od początku. Konstantyn Butejko był lekarzem. Zaobserwował u swoich pacjentów, że chorują ciężej wtedy, kiedy oddychają nadmiernie. Zauważył też, że częściej wzdychają i oddychają ustami. Nieprawidłowe oddychanie podnosi ciśnienie krwi i obciąża serce. Podstawą tej metody stały się więc dwie zasady. Po pierwsze, oddychaj mniej i wolniej. Po drugie, oddychaj przez nos. Stop. Stop. To nie jest tak, że w śpiewaniu musisz oddychać nosem. Jeśli jesteś już wokalistą i trenujesz szybkie frazy, to wiesz o tym, że bardzo trudno jest dobrać oddech nosem. Często jest to po prostu niemożliwe. Warto, żebyś zadbał o oddech także w nieśpiewaniu i niemówieniu. I teraz spróbuję Cię przekonać, dlaczego. Po pierwsze, sen. Stosując metodę Butejki, lepiej się wysypiasz. Masz mniej bezdechów sennych, a Twój sen ma lepszą jakość. A Twój głos potrzebuje snu do regeneracji. Po drugie, koncentracja. Skupiając się na oddechu, jesteś tu i teraz, bo tylko w teraz można oddychać. Ćwiczysz więc umysł, a tak wyćwiczony umysł chętnie skupia się także na innych rzeczach. Na przykład na zadaniach wokalnych, które dostajesz ode mnie. Po trzecie, woda. Oddychając przez usta, tracisz więcej wody. Zobacz, mówiąc i śpiewając tracisz bardzo dużo wody, prawda? Po co tracić ją też przez resztę dnia tak intensywnie? Spróbuj oddychać nosem, kiedy nie śpiewasz i nie mówisz. Po czwarte, infekcje. Dobrze wiesz, że jedną z funkcji nosa jest oczyszczanie powietrza i jego ocieplanie. Jeżeli oddychasz przez nos, no to myślę, że prawdopodobieństwo infekcji jest mniejsze. A, chociaż ciut. Tak, ciut, ciut. I nie mniej. Po piąte, wydłużenie fazy, frazy, fazy, fazy, frazy, frazy, fazy. Frazy, sence.
Strumming my pain with her fingers, singing my life.
Ćwicząc metodę Butejki, nauczysz się, że dwutlenek węgla jest ok. Celem metody jest zwiększenie Twojej tolerancji na obecność dwutlenku węgla. Dwutlenek węgla jest ok? Co ona mówi? Dwutlenek węgla rozszerza naczynia krwionośne, żeby mogły przetransportować więcej bogatej w tlen krwi do komórek. Żartuję. Do komórek. <laughs> Jeżeli ty szybko oddychasz, to szybko pozbywasz się dwutlenku węgla. Jeżeli zwiększasz swoją tolerancję na dwutlenek węgla, to nie musisz szybko brać kolejnego wdechu. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam sto lat. Dłuższa fraza w piosence nie będzie już dla Ciebie problemem. Po szóste, samopoczucie. Pomyśl, wysypiasz się, jesteś skoncentrowany, rozwijasz się, jesteś bardziej dotleniony, bardziej nawodniony, mm, więc poprawiasz swoje samopoczucie i komfort życia. I możesz wpadać na mój trening i możemy ćwiczyć Twój głos razem.